Mandat za przepaloną żarówkę to nawet dwieście złotych. Czy warto ryzykować? Odpowiedzcie sobie sami. Dzisiaj wymieniamy w Fordziku C-Maxie. Jak wiecie, taki samochodzik posiadam. Jak jeszcze nie oglądaliście innych moich odcinków, zapraszam do Was do zakładki wideo. Tam znajdziecie również odcinki z wymiany żaróweczki przedniej, tylnej, a dzisiaj padło na oświetlenie tablicy rejestracyjnej. No cóż, pogoda nieciekawa, jak widzicie, trochę kropi, nawet trochę bardzo wicher, zimno, no ale cóż, trzeba wymienić żaróweczkę, więc zabieramy się do pracy. Potrzebne będą oczywiście nam nowe żaróweczki. W opisie pod filmem e, dokładna nazwa i model żarówki, którą potrzebujecie. Akurat w modelu e, Forda C-Maxa, e, dwa tysiące szósty rok i poliftowe do dwa jedenaście. E, ta wersja żaróweczki będzie taka sama. Polecam tutaj żarówki LEDowe, ale uważajcie, aby nie kupować tych najtańszych, bo pewnie jak widzieliście nieraz na drodze wygląda to w sposób nieciekawy, ponieważ te y, tanie żaróweczki po jakimś czasie świecenia zaczynają mrugać, wygląda to jak jakiś stroboskop, więc albo kupujcie zwykłe żarówki tradycyjne, albo te LEDowe, ale naprawdę już firmowe. W opisie pod filmem podlinkuję Wam odpowiednią aukcję. Wymiana oświetlenia tablicy rejestracyjnej jest dosyć prosta, wystarczy praktycznie tylko krzyżowy śrubokręcik i możemy zabierać się do pracy. Zaglądając od spodu na klapie naszego bagażnika lub też wewnątrz zderzaka, zależnie jak umiejscowiona jest wasza tablica rejestracyjna, od spodu z góry świeci właśnie oświetlenie tablicy rejestracyjnej. Z reguły są to dwie żaróweczki po jednej i po drugiej stronie tablicy. Lekko podważamy i widzimy, już praktycznie możemy dostać się do żaróweczki. Jak można zauważyć, podgryziona zębem czasu, już dosyć osmolona. Dodatkowo zebrała się tu jakaś woda. Niestety będzie ten problem trzeba zniwelować, ale akurat pogoda niesprzyjająca, więc jak na razie postaram się jakoś to sensownie zabezpieczyć, być może izolacją, zobaczymy. Dodatkowo warto sobie przeczyścić wszystko dookoła, aby ta szybka, która jest już przez jakiś czas nieużywana, zabrudziła się. Przeczyśćmy sobie, aby była bardziej przezroczysta, a tym samym nasze światełka lepiej świeciły. No i wymieniamy nasze żaróweczki. Pamiętajcie, aby nowych żarówek nie dotykać palcami, gołymi rękoma, aby nie pozostawić na nich żadnego śladu tłuszczu, brudu, ponieważ może to spowodować łatwiejsze ich przepalenie się z powodu nagrzania powierzchni tej oto żaróweczki. Jeśli chodzi o LEDy, tego problemu nie ma, ale też nie ma co zbytnio dotykać i zabrudzać tej powierzchni świecącej naszych LEDów również, aby one jak najskuteczniej oświetlały nam naszą tablicę rejestracyjną. Także montujemy nasze żaróweczki, sprawdzamy po zamontowaniu, czy wszystko prawidłowo się świeci, czyli czy reaguje na przekręcenie zapłonu, zapalenie świateł.
żeby nie było sytuacji, że wkręcimy wszystko, zamontujemy i będziemy musieli ponownie wykręcać, aby sprawdzić, aby ponownie wymienić żarówkę, albo się okaże, że przyczyna była inna. Dlatego sprawdźcie sobie jeszcze przed dokręceniem. Jeśli wszystko gra, no to oczywiście w odwrotnej kolejności, jak to było przed wymontowaniem, dokręcamy wszystkie śrubeczki na swoje miejsce. Ponownie sprawdzamy, czy wszystko gra, czy wszystko świeci, no i możemy ruszać w drogę. Jak widzieliście, nie jest trudna wymiana takich żaróweczek, warto to zrobić samemu, wtedy wiecie, że macie prawidłowo wykonaną taką naprawę. Dodatkowo, jak widzieliście, pojawiło się te rozszczelnienie, czyli jakaś woda zbierająca się, dzięki czemu mogliśmy zweryfikować ten problem i tak jak mówiłem, latem e, będzie dogodniejsza pogoda, zabiorę się za to, aby e, znaleźć e, przyczynę tego przecieku, gdzie e, tam się, skąd ta woda pojawia i oczywiście za pomocą właśnie takiego uszczelniacza bitumicznego e, uszczelnić te miejsce, które mogło powodować taki wyciek. Jeśli oczywiście pojedziecie gdzieś tam do jakiegoś salonu, serwisu, prawdopodobnie zostaną Wam wymienione te żaróweczki, no i o takim wycieku rzadko kiedy jesteście poinformowani, chyba że macie jakiś zaprzyjaźniony zakład mechaniczny, no to jak najbardziej wtedy spokojnie możecie się tam udać. Ale jak wiecie, największa satysfakcja jest, jeśli zrobicie to własnymi rękoma i e, macie naprawioną kolejną usterkę. A jeśli nie oglądaliście innych odcinków z napraw, na przykład za zero złotych, gdzie pełną serię pokazywałem, gdzie możemy właśnie za niewielkie pieniądze lub też kompletnie za darmo naprawić sobie dużą część usterek w naszym samochodzie. Serdecznie Was zapraszam, tutaj wyświetla Wam się jeden z tych odcinków, możecie go kliknąć i również zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, tak aby nie przegapić kolejnego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!